Cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie, drogie raki, i zapraszam na przekaz na sierpień. Pamiętajcie, że czytanie jest ogólne, czyli może nie z każdym z Was rezonować. Bierzcie tylko to, co może być dla Was poradą, podpowiedzią, wskazówką i to, co z Wami pasuje. Dobra, no to patrzymy sobie osoby spod znaku raka i jak energetycznie wchodzicie w ten sierpień. Jak osoby spod znaku raka wchodzą? No pięknie! Z energią słońca, czyli łapiecie apetyt do życia. Cieszycie się. Tutaj ta karta mówi o tym, że dobre wieści mogą przychodzić w energii finansów, pieniędzy, zarabiania. Możecie poczuć taką wewnętrzną energię do działania. Wielu z Was może chcieć zawrzeć przymierze z przeszłością po to, żeby przyszło wszystko, co nowe, wszystko, co piękne, wszystko, co urocze. To jest też energia, która mówi o tym, że będziecie uziemiać się, będziecie czerpać energię z Matki Ziemi, także bardzo, bardzo fajnie. I dużo też takiego optymizmu będzie w Was. Dobrze, no to sprawdzamy sobie, jaki ten sierpień będzie dla Was, drogie raki. Jaki ten sierpień będzie? Mocno uzdrawiający, mocno oczyszczający. Wiele trudnych, zawiłych spraw będzie się wyjaśniać. Możecie przejść jakąś taką wewnętrzną metamorfozę, zmianę, przemianę. To będzie miesiąc, w którym poczujecie mocne połączenie z duchowością, będziecie pracować nad sobą, nad tymi zmianami. Niektórzy z Was mogą bardzo mocno poczuć potrzebę, ok, to jest ten czas, kiedy ja chcę komuś coś w końcu wybaczyć, kiedy ja chcę komuś darować jakąś winę, jakiś żal, jakąś krzywdę, którą ktoś wobec mnie zrobił. Także fajnie, fajnie. Finansowo pięknie, bardzo pięknie. Niektórzy z Was mogą chcieć gdzieś wyjeżdżać za pracą albo dojeżdżać troszeczkę do pracy, ale tu aktywnie finansowo i zawodowo. Te osoby, które poszukują pracy, poprzez jakiegoś dawnego znajomego czy dawną znajomą, kogoś spotkanego tak spontanicznie, niespodziewanie, możesz dowiedzieć się, że gdzieś tam zwalnia się miejsce pracy i Ty możesz tą pracę poprzez właśnie taką osobę dawno niewidzianą, niesłyszaną otrzymać. Karty też pokazują, że do wielu z Was przychodzi uczucie. Po prostu uczucie. I ja tutaj widzę, że te osoby, które gdzieś poszukują kogoś do relacji, szybko możecie wejść w relację. Tu się mocno ogniście romansowo zarysowało, połączenie tych dusz. Obydwoje będziecie wiedzieli, czego chcecie, tylko na siebie spojrzycie i już będziecie wiedzieli, czego od siebie oczekujecie. Także tutaj jakiś romans wisi u niektórych z Was w powietrzu.
Karty mi też pokazują, że ten sierpień może być dla Was takim miesiącem mocno wyzwalającym się z pewnych ograniczeń, z trudnych myśli, myśli, które negatywnie wpływały na Wasz samorozwój. Będziecie szukali w sobie balansu, będziecie szukali w sobie spokoju, cierpliwości. Niektórzy z Was mogą chcieć pracować mocno z jakimiś traumami, które powiązane i związane są ze sprawami z dzieciństwa, z trudnym dzieciństwem, z wewnętrznym dzieckiem. To jest bardzo ładnie pokazane, ale też czekają Was spotkania. Spotkania z osobami dawno niewidzianymi. Możecie odwiedzać swoje miejsca rodzinne, możecie spotykać się z rodziną. Karty też podpowiadają, zachęcają Was, żebyście wprowadzali więcej ruchu i aktywności w swoim życiu, bo niektórym z Was, nie każdemu, ale niektórym z Was może tej aktywności i tego ruchu brakować. Dobre wieści do Was idą, jeżeli chodzi o finanse, o zarabianie, o zmiany tutaj, które będą korzystne dla Was. Zwróćcie uwagę, żeby Was za bardzo słoneczko w sierpniu nie przypiekło, żeby tutaj nie było jakichś poparzeń, oparzeń słonecznych. Karty też mówią, że te osoby, które w ostatnim czasie miały trudności w związku, w relacji, karty mówią niektórzy, ale te osoby, które naprawdę poczuły, że nie rezonujecie ze sobą już od dawna, mogą podejmować decyzje co do rozstania. No, czyli możecie chcieć złożyć papiery o rozwód, albo może już uzyskacie właśnie rozwód i tu przychodzi te uwolnienie, przychodzi te oczyszczenie. Widzę Was w takiej energii przemieszczania się, podróżowania, podbijania świata, zdobywania nowych doświadczeń, życiowych. Niektórzy też poczują mocną, silną potrzebę, ok, chcę przepracować jakąś trudną, bolesną lekcję życiową i będziecie mocno nad tym pracować. No dobra. No to co tutaj jeszcze chce być Wam pokazane? No tak, jest zakochanie, będziecie chwaleni, podziwiani, odnajdziecie w sobie siłę i odwagę do działania, przeciwnością będziecie mówili, ok, pokonuję Ciebie, przepracowywuję, uwalniam i uzdrawiam. Poczujecie mocną taką energię w czakrze serca, energię uwolnienia, oczyszczenia, zadowolenia, szczęścia i radości. Wielu z Was będzie pracować ze swoim wewnętrznym dzieckiem, z miłością, akceptacją siebie, do siebie i będziecie w takich energiach bycia zadowolonym, szczęśliwym. No po prostu los, wszechświat, życie będzie Wam sprzyjać. I tutaj nie jedna jakaś okoliczność, uroczystość gdzieś będzie Was czekać w sierpniu. No dobra. Co jeszcze na sierpień dla Was, drogie raki?
Stabilny czas, relaks, wypoczynek, zadowolenie, szczęście, radość. No, zmiany, czekają Was zmiany, bardzo mocne zmiany, dobre wiadomości do Was przychodzą. Jeżeli będziecie w potrzebie, pomoc do Was przyjdzie. Jeżeli Wy zauważycie, że ktoś potrzebuje pomocy, będziecie osobami, które będą wspierać. Karty mówią, jakieś wiadomości, informacje przyjdą. Zauważycie jakieś błędy, jeżeli chodzi o swoje zdrowie, błędy być może żywieniowe, być może coś związane ze zdrowiem, może zrobicie sobie jakieś badania i tam wyjdą jakieś braki i będziecie wiedzieli, że musicie się bardziej dowitaminizować, więcej ruchu, aktywności i zdrowsze jedzenie wprowadzić. Co w kwestii emocjonalno-uczuciowej? Te osoby, które były skrzywdzone, które poczuły, że już nie chcą z kimś być, będziecie to uwalniać, uzdrawiać. Tak, karty natomiast mówią, te osoby, które są samotne, wolne, no ktoś do Was idzie. Ktoś tutaj do Was idzie, poczujecie taki nowy początek, poczujecie taką wewnętrzną transformację, poczujecie, tutaj jakaś jedność przychodzi i naprawdę mam wrażenie, że z tym kimś nowo poznanym poczujesz taką jedność, że jesteście jakby jednym ciałem, jedną duszą, coś takiego, tak? Natomiast czasami u niektórych z Was może być tęsknota, taka emocjonalna tęsknota za kimś, kogo już nie ma, być może za jakimiś takimi momentami w życiu, które były fajne, które warto wspominać. To gdzieś tak na emocjach ta tęsknota się zarysowała. Dobra. I jaki aniołek dla Was chce być na sierpień wylosowany, co chce być Wam przekazany. I tutaj ta karta chciała wypaść, więc ją wyciągnę. Karta śmiech. Śmiech ma moc uzdrawiania, przegania strach i sprawia, że czujesz się szczęśliwszy, bardziej zdecydowany i rozluźniony. Pamiętaj, że anioły potrafią latać, gdyż traktują siebie lekko. Ty też podchodź do problemów z dystansem i dostrzegaj zabawną stronę wszystkich zdarzeń. Śmiej się z samego siebie. Śmiej się też wraz z innymi. Kiedy się odprężasz i śmiejesz, anioły podsuwają ci nowe pomysły, dzięki którym możesz nawet z problemem uczynić coś pożytecznego. Śmiech Śmiech to promień słońca, który rozprasza mrok. Bądź więc wesoły i pełen radości. Afirmacja: traktuję wszystko z humorem. I ta druga karta, która tutaj chciała wypaść. Wybaczenie. Anielska mądrość przypomina Ci, że wyznania kierowane przez innych ludzi i nowe sytuacje są Ci zsyłane jako najważniejsi nauczyciele. Bez nich Twoja dusza nie mogłaby się rozwijać. Musisz wyzbyć się poczucia krzywdy, urazy i złości. Gdy wybaczasz innym i samemu sobie, Twoja karma zostaje oczyszczona. Doświadczasz miłości w swoim sercu i lekkości ducha. Poproś anioły o pomoc w uwolnieniu się od poczucia krzywdy, złości i winy. One zdejmą z Ciebie ten ciężar. Jeśli kochasz bezwarunkowo, nie masz czego wybaczać. Miłość jest dawaniem, więc otwórz swoje serce i obdzielaj innych miłością. Afirmacja: wybaczam sobie i innym. Jestem wolny. Tak, poprzez wybaczenie staniesz się wolny. I ja tego Tobie życzę. Wszystkiego pięknego. Uściski ślę, pozdrawiam.